Konfesjonał to miejsce, gdzie nikt nie patrzy. Drewniany pudełek z kratką zamiast okna, dwie ciemne komory, jedna dla penitenta, jedna dla księdza. Przez dwadzieścia dwa wieki poświęcono tam grzechy, rozpacz, morderstwa, zdradę, lęk. Ale czego słuchał ksiądz Jerzy Markiewicz przed piętnastu laty? Jakie słowa były tak ciężkie, że ciągnęły go w dół? W dół czego? Już nikt nie wie. piętnastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Czwartek. Wiosna. Kraków ożywa po zimie. Kościół Świętej Anny stoi w sercu Starego Miasta, między uniwersytetem a rynkiem, między wiarą a nauką. O godzinie szesnastej czterdzieści siedem ksiądz Jerzy Markiewicz, jezuita, konfesor przez dwadzieścia dwa lata, wchodzi do konfesjonału. Ma czterdzieści siedem lat. Włosy siwe, okulary, sękaty róża maryjny zwisający z szyi. Kilka penitentów czeka na spowiedź. Jeden z nich, nigdy niezidentyfikowany, wstaje. Jeśli nigdy nie słyszałeś, co się dzieje w konfesjonale, zostań z nami. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie zniknął ksiądz, subskrybuj Detektyw Zofia. Bo to historia o grzechu, który jest zbyt wielki, aby go wyznać. Grzechu, który pochłania człowieka. Ksiądz Jerzy Markiewicz urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w małej wiosce Podolna, niedaleko Wadowic. Tego samego miasteczka, z którego pochodzi papież Jan Paweł drugi. Ale gdzie papież wybrał świętość, Jerzy wybrał kontemplację. Wstąpił do jezuitów w dwadzieścia jeden lat, złożył śluby zakonów w trzy lata później, został księdzem w trzydzieści. Przez ostatnie siedemnaście lat pracował właśnie w kościele świętego Anny w Krakowie, jako konfesor. Był słynny, nie z powodu kaznodziejstwa, ale z powodu słuchania. Mówi się, że ksiądz Jerzy miał dary proroka. Gdy penitent zaczynał wyznawać grzech, Jerzy już wiedział, co powie na końcu. Poznawał schematy ludzkiej duszy, jak inne osoby poznają ulice swojego miasta. Książęta biznesu przychodzili do niego z winami. Matki przychodziły z tajemnicami. Nawet kilku policjantów przyznawało się mu do rzeczy, które nigdy nie mogłyby wyjść poza konfesjonał. Bo spowiedź to sakrament, a sekret księdza to grobowiec. Jego zeszyt notatnika, znaleziony w celi zakonnej kilka dni po zniknięciu, zawierał tylko jedno zdanie, napisane cztery dni wcześniej. siedemnastego kwietnia przyjdzie ten, do którego nie powinienem słuchać. Ale będę musiał. Data bez wyjaśnienia. Handwriting drżący, jak gdyby stresowany. Dnia siedemnastego kwietnia, nie piętnastego.
Ale komisarz, która czytała notatkę, postanowiła nic nie mówić. Może to niedokładność, może omyłka, ale może też to znaczyło coś więcej. O godzinie siedemnastej dziesięć, dwadzieścia trzy minuty po tym, jak ksiądz Jerzy wszedł do konfesjonału, kolejny penitent zbliża się do drzwi konfesjonału. Czeka. Nie słyszy nic. Czeka pięć minut. Potem puka. Cisza. Naciska na drzwi. Otwierają się bez oporu. Konfesjonał jest pusty. Kompletnie pusty. Ksiądz zniknął. Policja sprawdza każdy centymetr kościoła. Muszla klozetowa w zakrystii. Nie ma śladu użycia. Okna? Wszystkie zamknięte od wewnątrz. Drzwi? Wszystkie otarte. Nie ma tunelu. Nie ma drugiego wyjścia. Tylko drewniany pudełek, ciemny i głuchy, który przez dziesięć minut był grobem. A penitent, ten, który szeptał do księdza w konfesjonale, nigdy się nie zgłosił. Nigdy nie powiedział policji, co mówił. Nigdy nie ujawnił swojej tożsamości. Czasami Zofia myśli, że ten penitent zniknął w tym samym momencie, co ksiądz. Czasami myśli, że byli tą samą osobą. Komisarz Katarzyna Wojcik, ta sama kobieta, która piętnaście lat później będzie prowadzić śledztwo w sprawie seminarzystów w Beskidach. Ma wtedy zaledwie trzydzieści lat. Jest aż, jest nowa w policji. Jej pierwszy duży przypadek. Znika ksiądz. Warszawa wysyła specjalistów. Media eksplodują. Zaginięcie księdza w Krakowie, cud czy morderstwo? Gdzie ksiądz Jerzy? Przeszukania trwają tydzień. Przeszukują wszystkie opuszczone budynki w pobliżu kościoła. Przeszukują kanały pod ulicami. Przeszukują rzekę Wisłę. Może skoczył. Nic. Nie znajdą nikogo. Nie findą też penitenta, który był ostatni. Cztery osoby czekały na spowiedź tego dnia. Trzy się zgłaszają, jedna nigdy. Pierwsza osoba, pani Urszula, siedemdziesiąt cztery lata, wdowa, mówi, że ksiądz był normalny tego dnia. Wychodziła z konfesjonału. Powiedziała: Pani Urszula, Pana niech błogosławi. I wskazał kolejnemu penitentowi, aby wszedł. Druga osoba, pan Sławomir, nauczyciel, czterdzieści siedem lat. Mówi, że słyszał, jak ksiądz i następny penitent rozmawiali szeptem. Rozmowa była intensywna. Pan Sławomir czekał siedemnaście minut, a rozmowa wciąż trwała. Nie słyszałem słów, ale czułem napięcie, mówi. Był taki wciągnięty, że prawie nie słyszał mnie, kiedy wchodzę do konfesjonału. Trzecia osoba, panna Agnieszka, nauczycielka matematyki, dwadzieścia osiem lat, mówi: widziałam tego faceta, który wszedł przedtem. Młody, może trzydzieści lat, czarna kurtka, szare okulary. Wyglądał na zdenerwowanego. Prawie się potykał, wchodząc do konfesjonału.
I kiedy wychodzę, nigdy go nie widziałem wychodzącego. Komisarz Wojcik pyta, czy mógł wyjść, kiedy ty byłaś w konfesjonale? Agnieszka odpowiada, możliwe, ale słyszałabym go. Przecież był tuż obok. Czyżby? Komisarz Wojcik zastanawia się. Policja szuka czwartego penitenta. Przesłuchuje wszystkich kapłanów w Krakowie. Sprawdza rejestr msze. Nic. Czwarty penitent znika razem z księdzem, albo nigdy tam nie był, albo był czymś innym. W międzyczasie karmelianki, mniszki przebywające w klasztorze przylegającym do kościoła, mówią komisarz Wojcik coś dziwnego. Siostry słyszały głosy, wyjaśnia matka przełożona, siostra Rozalia. Tej nocy, po zniknięciu księdza. Dwie osoby mówiące jednocześnie, ale tak szybko, że brzmiano to jak jedna osoba. Szeptały po łacinie. Modliły się, ale nienormalne modlitwy. To były ścieżki ścieżek łacińskich, jakby respondent odpowiadał sobie sam. Komisarz Wojcik pyta, czy możecie to opisać? Siostra Rozalia zamyka oczy. Jak gdyby jeden głos wchodził w drugiego. Jak echo, które nie chciało umrzeć. Trwało to. Przerywa. Nigdy nie będę pewna, była godzinę? Dwie? Czas stanął. Rano, kiedy poszłyśmy do kościoła, ksiądz Jerzy był już ponad godzinę nieobecny. Biorą prywatnego detektywa, emerytowanego funkcjonariusza F B I, Karola Wesołowskiego, który mieszka w Krakowie i ma doświadczenie w przypadkach osób zaginięcia. Wesołowski przesłuchuje całą Rowniesz. Wszystkie siostry, wszystkich stałych penitentów księdza Jerzego, całą również pracowników. Jedna rzecz przystaje każdemu. Ksiądz Jerzy zmienia się. W ostatnich miesiącach był bardziej zamyślony. Mniej jem. Mniej się uśmiechał. Jeden z młodszych braci, brat Tadeusz, mówi: ksiądz Jerzy czasami siadał w ciemności konfesjonału nawet w dzień. Nie siedział w swojej celi. Siedział tam, jakby czekał na coś. Wesołowski robi przeszukanie komputera księdza Jerzego. To dwa tysiące cztery. Komputery są retro, dostęp do internetu jest rzadki. Ale ksiądz miał dostęp. Jego historia przeglądania pokazuje, że ostatnio poszukiwał Saint Faustyna Kowalska Visions, Polish Mystical Theology, Confession as Gateway i naj, dziwna fraza, How to Become a Mirror for God's Shadow. Wesołowski robi ostatnią rzecz. Rozmawia z byłymi pacjentami księdza Jerzego, ludźmi, którzy przyszli do niego z depresją. Jeden z nich, dziś kierowca taksówki w Krakowie, mówi: ksiądz Jerzy nie dawał mi rozgrzeszenia. Mówił: twój grzech nie jest grzechem. To jest lęk, który nie ma twarzy. I kiedy wychodziłem, czułem się puste, jakby on wciągnął coś ze mnie. Wesołowski pisze w swoim raporcie. Możliwe scenariusze. jeden. Samobójstwo. dwa. Porwanie opuszczone. trzy. Zaginięcie dobrowolne. cztery. Coś, czego nie mogę wyjaśnić.
Komisarz Wojcik czyta raport w domu, nocą. Zostaje przy wariancie cztery. Coś, czego nikt nie może wyjaśnić. Pięć dni po zniknięciu policja znajduje osobistą bibliotekę księdza Jerzego w jego celi zakonnej. Trzysta książek. Wszystkie dotyczą mistyki, teologii apofatycznej, kontemplatywnej modlitwy, świętych wizji. Ale wśród nich, ukrytych za policzkami szafy, znajdują się osobiste notatniki. Sześć lat notatników. Handwriting zmienia się od roku roku. Od porządnego, elegancję, do chaotycznego, rozpaczliwego. Ostatni zeszyt zawiera wpisy z marca i kwietnia dwa tysiące czwartego, miesiąc zniknięcia. Komisarz Wojcik czyta fragmenty. Marzec piętnasty. Mam dwadzieścia dwa lata doświadczenia słuchania grzechów. Uczę się teraz, że nie słucham grzechów ludzi. Słucham moich własnych. Każda spowiedź jest lustrem. Każdy penitent to ja. Mój grzech to pozwolić sobie być lustrem. Bez oporu, bez granic, bez ochrony. Marca osiemnaście. Dziś przyszedł do mnie penitent, który nie mówił nic. Siadł w ciemności i płakał. Płakał przez dziesięć minut. Potem wyszedł. Nie powiedział ani słowa. Ale wiedziałem, co czuję, bo czułem to samo. To niemożliwe. Kwietnia dziesiątego. Doświadczam objawu mistycznego. Kiedy słucham spowiedzi, widzę aurę penitenta. Nie jest to halucynacja. To jest jasność, która oświetla strukturę jego duszy. Jestem przestraszony. Jezuici nauczyli mnie, aby unikać ekstazy, aby pozostać rozsądny. Ale jak można być rozsądnym, gdy widzisz rzeczywistość, którą inni są ślepi? Kwietnia piętnastego. Wiem, co się stanie jutro. Penitent przyjdzie. Ten, którego czekam od trzech miesięcy. Ten, czym spowiedź ma znaczenie. Będzie nosić swoje grzechy jak przymierze z czymś starszym, głębszym. I kiedy wejdę w konfesjonał, aby go słuchać, będę musiał wybrać, zatrzymać siebie, czy pozwolić sobie zostać pochłoniętym. Jezuici uczą, że to nieprawdopodobne, ale ja wiem, że to możliwe. Modlę się, aby tego dnia była siła. Ostatni wpis. Nie ma daty. Nie jestem już Jerzym. Jestem tylko uszami. Tylko okiem. Jestem lustrem, w którym penitent widzi Boga, ale lustro, jeśli patrzy zbyt długo, może rozpłynąć się, może stać się wodą, może się rozciekami. Jutro mnie nie będzie, ale będę wszędzie. Komisarz Wojcik pokazuje te notatniki psychiatrze z Uniwersytetu Jagiellońskiego, doktor Ester Górze, ekspert od depresji kleru. Górze czyta je w milczeniu.
Potem mówi: ksiądz Jerzy doświadczał psychozy, ale specyficznego rodzaju. Nie był szalony w tradycyjnym sensie. Był otworzony. Jego granice między ja a innym rozpuszczały się. To może być rezultat całkowitej depersonalizacji poprzez stała ekspozycję na cierpienie penitentów. Górze wyjaśnia. Przez dwadzieścia dwa lata słuchał grzechów. Zbyt wielu. Bez ochrony emocjonalnej. Jego umysł, aby zaabsorbować tę ilość bólu, zaczął rozpuszczać strukturę ego. Czasami ludzie w tym stanie zgłaszają, że czują się jako część czegoś większego, że granice zniknęły. To może być bliskością lub początek psychozy. Komisarz Wojcik pyta, czy mógłby skakać z mostu? Czy mógłby popełnić samobójstwo w taki ostre drogi? Górze odpowiada, możliwe. Ale nie myślę, że to byłoby samobójstwo w tradycyjnym sensie. To byłoby, jeśli chcesz tak mówić, rozwiązanie. Pozwolenie sobie roztopić się w coś większego. Może miał halucynację, że konfesjonał był wejściem. Może myślał, że może wejść w głowę penitenta i tam zniknąć. Komisarz Wojcik wraca do kościoła. Siedzi w konfesjonale, siedzi tam, gdzie siedział ksiądz Jerzy. Czeka. Cisza. Drewniany zapach. Chłód. Po dziesięciu minutach słyszy głos. Bardzo cichy, bardzo odległy, który mówi: przysięgam, on tutaj jest, nigdy stąd nie wyszedł. Komisarz Wojcik wyskakuje. Nikogo nie ma. Ale fakt pozostaje. Ktoś szeptał do niej z wnętrza konfesjonału. Albo jej umysł stworzył to echo. Śledztwo się urywa. Po trzech miesiącach poszukiwań, bez ciała, bez dowodów, bez nic, prokuratura zamyka sprawę. Ksiądz Jerzy Markiewicz zostaje wpisany na listę zaginięć bez wyjaśnienia. W dwa tysiące jedenastym roku, siedem lat później, jest oficjalnie uznany za zmarłego. Jego osób przekazana do archiwum archidiecezji krakowskiej. I tam, w ciemności szafki, spada w zapomnienie. dziewiętnaście lat później, lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ktoś przegląda TikToka, dla siebie zwyczajnie szukając filmów, kiedy znajduje coś dziwnego. Wideo zatytułowane Głos z konfesjonału. The Voice from the Confessional. Wideo ma czarno-czerwone tło, nic się nie porusza. Tylko czarny ekran i głos. Mały szept, jakby słuchawki były włożone głęboko w ucho. Głos mówi: przyznaję się, moja spowiedź. Słuchanie tego grzechu nie był to grzech penitenta. To była moja własna czarność. Przez dwadzieścia dwa lata słuchałem grzechów i czułem się święty. Czułem się wybrany. Ale grzech, który opanowywał moją duszę, to była pycha. Pycha przewidzenia. Pycha rozumienia. Kiedy zacząłem widzieć aurę penitenta, to nie była łaska Boża. To była moja własna maniakalna wizja. Odebrałem z nich to, co im należało. Prawo do tajemnicy.
Wideo ma pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Wideo rozprzestrzenia się. Przekazywane od człowieka do człowieka w Polsce. Dzienniki krakowskie podejmują temat. Czy to ksiądz Jerzy Markiewicz? Czy on żyje? Siostra Rozalia, ta sama mniszka, która czterdzieści siedem lat wcześniej słyszała echo dwóch głosów, widzi wideo. Ma dziewięćdziesiąt jeden lat. Jej oczy zaczynają się łzą. To jego głos, mówi, ale zmieniony. Jakby przeszedł, nie wiem, jak gdyby przeszedł przez coś. Komisarz Katarzyna Wojcik, teraz pięćdziesiąt lat, wciąż pracuje w policji, choć bliska emerytury. Otrzymuje wiadomość od swojego szefa. Sprawa księdza Jerzego wraca. TikTok chce wiedzieć, czy to rzeczywisty audio, czy deepfake. F B I zostaje zaangażowany. Zawsze, gdy znika osoba, a potem pojawia się głos, pojawia się F B I. Eksperci z Laboratorium Analizy Dźwięków w Warszawie badają audio. Werdykt. Nagranie pochodzi z dwa tysiące czwartego do dwa tysiące piątego roku, możliwe, że nawet z dwa tysiące trzeciego. Technologia dyktafonu analogowego, czułość mikrofonu wskazuje na model dostępny w tamtych latach. Ale kto je wgrał? Kiedy je wgrał? Z jakiego urządzenia? TikTok dostarcza informacje. Wideo zostało wrzucone z urządzenia nie do zidentyfikowania. Za pośrednictwem sieci Tor, z zabezpieczeniami uniemożliwiającymi śledzenie. Konto zostało usunięte dziennik po publikacji. Każdy ślad zniknął. Ale jest jedna rzecz, małych rzecz, coś, co policja znajdzie później. W komentarzach pod wideo, zanim zostanie usunięte, użytkownik o nazwie Kaplan Pokuty, The Priest's Penance, napisał jedno słowo. Wist. No. Tylko to. Potem konto zostaje usunięte, ale to słowo zwiesk zostaje nagrane. Komisarz Wojcik ma przeczucie. To nie jest zwykłe słowo. To jest łaciński termin, który ma wiele znaczeń. Świadomość, wiedza, przywłaszczenie duszy. Jest to używane w liturgii. Ksiądz Jerzy nauczył się łaciny jako seminarista. Wojcik zaczyna szukać wszystkich publicznych stanowisk księdza Jerzego. Kazania, które nigdy nie były wydane, ale które siostra Rozalia gromadzi w archiwum klasztoru. W jednym z kazań, datowanym na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, ksiądz Jerzy mówi o wieca, o tej specjalnej formie spowiedzi, gdzie penitent i ksiądz stają się jednym, gdzie granica między słuchającym a mówiącym rozpuszcza się. To był temat jego kazań. Zawsze. Zawsze mówił o tym, że spowiedź to nie jest słuchanie. To jest wymiana. Komisarz Wojcik ma ostatni pomysł. Zwraca się do sióstr w klasztorze Świętej Anny. Może coś pozostawiło się. Może jakiś przedmiot, który ksiądz Jerzy miał. Może dyktafon. Siostry wynoszą pudełko. Kartonowe pomieszane z pyłem. Wewnątrz stary dyktafon Panasonic, model z lat osiemdziesiątych. Kaseta jest w środku. Etykieta na kasecie. Ostatnia spowiedź. J M, siedemnasty zero cztery dwa tysiące cztery. Data siedemnastego kwietnia, nie piętnastego, siedemnastego.
Policja włącza dyktafon. Nagranie jest niejasne, bardzo cichy głos, szumy tła, ale wyraźne są dwie osoby. Jedna jest jasno księdzem Jerzym, druga, druga może być tym, kto w konfesjonale szeptał grzechy. Trochę głosów. Rozmowa, jeśli można to tak nazwać, trwa siedemnaście minut. Ksiądz Jerzy mówi: powiedzcie mi, jaki jest wasza prawda? Jaki grzech jest tak wielki, że nosi go każdej nocy? Drugi głos, młodszym, odpowiada: mój grzech to, że widzę ciebie, widzę ciebie całego, twoją duszę. A ty nawet teraz myślisz, że możesz zawierzyć się w mojej tajemnicy. Ale ja nie jestem tajemnicą, ja jestem lustrem. I kiedy patrzy w lustro, widział się. Trwa długa cisza. Potem ksiądz mówi: wiem. Drugi głos kończy: rozumiesz, że nie mogą nas być dwoma osobami, które wychodzą z konfesjonału? Że jedno z nas, jedno z nas musi pozostać? Nagranie kończy się szumem. Brak innych słów. Brak wyjaśnienia. Komisarz Wojcik odkrywa coś. Drugi głos należy do młodego mężczyzny, który pracował w archidiecezji w dwa tysiące czwartym roku. Jego nazwa Bartłomiej Szydłowski, sześćdziesiąt siedem lat. Wciąż żyje. Mieszka w małym miasteczku niedaleko Krakowa. Pracuje jako opiekun niepełnosprawnych. Policja jedzie do niego. Komisarz Wojcik osobiście. Szydłowski patrzy przez drzwi i, bez słowa, wie, dlaczego policja przychodzi. Zaprasza ich do środka. Mały dom, czysty, pełen świec. Na ścianach zdjęcia księdza Jerzego, tylko zdjęcia księdza Jerzego. Wszędzie. Szydłowski mówi, długo mnie szukaliście. Komisarz Wojcik pyta, gdzie jest ksiądz Jerzy? Szydłowski odpowiada, tutaj. Pokazuje na jedno ze zdjęć. Szydłowski opowiada swoją historię. W dwa tysiące czwartym roku miał czterdzieści osiem lat. Teraz sześćdziesiąt siedem. Pracował jako pracownik archidiecezji, ale przed tym był głównym penitenta księdza Jerzego. Przychodził do niego każdą trzecią sobotę miesiąca. Nigdy nie spowiadałem się u niego, mówi Szydłowski. Rozmawialiśmy. Siedzieliśmy w konfesjonale, ja z jednej strony, on z drugiej, i rozmawialiśmy o tym, co oznacza być czystym, co oznacza słuchać, co oznacza pozwolić sobie rozpuścić się w innym człowieku. Komisarz Wojcik pyta, czy on powiedział ci coś specjalnego w ostatniej rozmowie? Szydłowski milczy długo. Potem mówi, powiedział mi, że przychodzi dzień, kiedy będzie musiał wybrać. Będzie musiał zdradzić sekret penitenta lub pozwolić sobie umrzeć jako człowiek. Że obowiązek słuchania z bez ingerencji jest sprzeczny ze swojącie.
Że była czcionka między bycie otwartym a bycie pochłoniętym. Komisarz Wojcik pyta, więc ty wpisałeś na Spotify dziewiętnaście lat później? Ty wrzuciłeś to audio? Szydłowski odpowiada, nie, ja tylko przechowywałem kasety. Wszystkie nagrania, każdą rozmowę, którą mieliśmy, rejestrował. Ale nie to tylko. Rejestrował też sobą. Zapisywał spowiedzi. Naruszał sekret zakonny, aby, aby zachować to, co czuł. Po jego zniknięciu znalazłem dyktafon w jego celi. Ten sam, który policja znalazła w klasztorze lat później. Przechowywałem go. Nigdy go nie słuchałem. Nie mogłem. Ale pięć miesięcy temu, kiedy byłem chory, myślę, że pół umierał, usłyszałem głos, jego głos, mówiący do mnie, mówiący, aby opublikować to, aby pozwolić światu wiedzieć, że był tutaj, że jego wybór był dobry, że pozwolić sobie rozpuścić się jest to forma miłości, nie szaleństwa. Komisarz Wojcik. Jeśli to jego głos na nagraniu, jeśli on wciąż może mówić, gdzie on jest, czy żyje, Szydłowski odpowiada, on nigdy opuścił konfesjonał. Wiesz, komisarz, konfesjonał to drzwi. Ksiądz Jerzy. On wybrał, aby przejść. Tam, gdzie penitenci chodzą ze swoimi tajemnicami, tam się mieści. Teraz on jest wszędzie, gdzie penitent wyznaje. Teraz on jest każdą spowiedzią, każdą modlitwą. To nie jest śmierć. To jest transformacja. Komisarz Wojcik zapisuje zeznanie Szydłowskiego. Policja aresztuje go za przechowywanie potencjalnych dowodów bez zgłoszenia. Ale w areszcie, w samotnej celi, Szydłowski nie mówi nic więcej, tylko modli się. I czasami, strażnicy mówią, słychać, jak rozmawia z kimś. Z kimś, kto nie ma imienia. Prokuratura stawia im wiele bezpośrednie pytania. Czy dyktafon dowodzi, że ksiądz Jerzy żyje? Nie. Nie ma na nim daty zafiksowanej. Czy można powiedzieć, że Szydłowski mógł go nagrać sam? Tak, możliwe. Gdzie jest dowód, że ksiądz Jerzy zaginął? Jeśli nie ma ciała? Nie ma. Sprawa znów się otwiera i znów się zamyka. Tym razem jednak komisarz Wojcik nie jest zła. Jest przerażona. Dlatego, że pewnej nocy, gdy siedzi sama w biurze, odsłuchując dyktafon jeden więcej raz, słyszy jakieś coś. Pod szumem, prawie niesłyszalne, fragment zdania. Dziękuję ci, komisarz, że mnie słuchasz. Teraz słuchaj się samej. Ksiądz Jerzy Markiewicz nigdy nie zostaje znaleziony, albo został znaleziony, ale policja tego nie zdaje relacji. Oficjalnie uznaje się go za martwego. Jego imię jest wyszczególniane w nekrologach diecezji. Ale co najmniej raz w roku, w rocznicę zniknięcia, na TikToku pojawia się nowy głos. Głos mówiący fragmenty spowiedzi. I zawsze są to słowa, które penitenci nigdy opublikowali. Zawsze są to tajemnice, które powinny pozostać tajne. A potem, przed policja może go znaleźć, wideo znika.
Konfesjonał w kościele świętego Anny jest teraz zamknięty na zawsze. Przez dwadzieścia jeden lat pozostawał pusty, a potem zaczęto go używać znów. Ale żaden ksiądz nie chce tam pracować. Mówią, chociaż nigdy oficjalnie, że gdy siedzą w konfesjonale, słyszą inny głos. Głos, który nie należy do penitenta. Głos, który szepce modlitwy z drugiej strony. Siostra Rozalia, teraz dziewięćdziesiąt jeden lat, spędza ostatnie dni w domu opieki. Czasami dzwoni do komisarz Wojcik. Dzwoni tylko, aby powiedzieć: dziś słyszałam go, w kaplicy. Modlił się za tych, którzy go słucham, bez grzechu, bez tajemnicy, tylko słuchanie. Komisarz Wojcik zawsze odpowiada: wiem, siostro, ja też go słyszę. Bartłomiej Szydłowski zostaje zwolniony z aresztu po dwóch latach. Nie wystarczą dowody, aby go skazać. Wraca do domu. Dyktafon oddaje mu policja. Czasami ludzie widzą go w konfesjonale, siedzącego po stronie penitenta, mówiącego do siebie. Kiedy ludzie mu się zbliżają, mówi: czekam na moją spowiedź. Zawsze czekam. Komisarz Katarzyna Wojcik przechodzi na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W swoim ostatnim dniu w biurze wysyła e-mail do wszystkich pracowników. Jeden akapit mówi: nauczyłam się, że nie wszystkie sprawy mają rozwiązanie. Nie wszystkie tajemnice są do złamania. Czasami, szczególnie w sprawach spowiedzi, które są świętymi, jedyną rzeczą, którą możemy robić, jest słuchać. I jeśli dobrze słuchacie, możecie usłyszeć osobę mówiącą z drugiej strony, prosząc tylko, aby być usłuchanym. Nie o sprawiedliwość, nie o rozwiązanie, tylko aby ktoś słuchał. To było to, czego ksiądz Jerzy nauczył mnie. To jest ostateczna spowiedź. Wideo pojawia się ostatnio w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na dziewiętnastą rocznicę zniknięcia. To samo nagranie, głos księdza Jerzego, ale tym razem z nową frazą. Ksiądz mówi: jestem wszędzie, gdzie spowiadają się ludzie. Jestem w każdym słowie, które nie jest powiedziane. Jestem w każdej tajemnicy, która jest milczeniem. I będę tutaj czekać, aż wszyscy ludzie nauczą się jedynej rzeczy, którą rzeczywiście trzeba zapamiętać. Że być usłuchanym jest równie ważne, co słuchać. Że konfesjonał jest to drzwi w obie strony. I kiedy otworzysz je, nigdy nie wiadomo, kto wejdzie. Wideo ma cztery miliony wyświetleń, zanim zostaje usunięte. Ale kopie rozprzestrzeniają się. I każdej nocy, w każdej parafii w Polsce, tam gdzie siedzi ksiądz w konfesjonale, czeka na penitentów. Może jeśli będziesz cicho słuchać, usłyszeć drugi głos. Głos, który mówi: dziękuję, że mnie słuchasz. Teraz moja kolej. Posłucham ciebie.